Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś w tej lekcji poznasz kilka technik aktorskich, ale spokojnie, nie będzie dziwnie, nie będziemy ćwiczyć dykcji, wyginać ust, jak na castingu, ani rzucać się w teatralne pozy. Dziś opowiem Ci o czymś dużo ważniejszym, o ciele, o języku ciała, o tym, co mówi Twoje ciało, zanim jeszcze otworzysz usta. Na pewno słyszałaś, słyszałeś o zamkniętej postawie. Skrzyżowane ręce, noga na nogę, pochylona głowa. Fachowcy mówią, że to postawa defensywna. Zamyka cię na kontakt, że odgradzasz się od rozmówcy. Ale a może po prostu ci jest zimno? A może tak lubisz? Ja ci nie będę mówił, co masz robić z rękoma. Nie, nie, nie o to chodzi. Prawdziwa zmiana zaczyna się w kręgosłupie. Nie w dłoniach. Nie w gestach. W kręgosłupie. Jeśli jesteś przygarbiona, przygarbiony, jeśli tak chowasz się, to jest sygnał. Sygnał, że brakuje ci pewności siebie, że się wycofujesz. To widać, to czuć. To słychać w twoim głosie. Teraz zrób mały eksperyment. Usiądź, skrzyżuj ręce, schyl głowę, powiedz dzień dobry. Jak to brzmi? Dzień dobry. A teraz wyprostuj się, podnieś głowę, rozluźnij barki. Jeszcze raz. Dzień dobry. Słyszysz różnicę? Czujesz różnicę? To jest pierwsza aktorska technika na życie. Pilnuj kręgosłupa. Kiedy jesteś wyprostowana, wyprostowany, mówisz wyraźniej. Niewyraźnie? Wyraźnie. Niewyraźnie? Wyraźnie czujesz? Czujesz się silnie, jesteś gotowa, gotowy do kontaktu. To nie aktorstwo, to codzienność, to twoja postawa mówi więcej niż słowa. Nie musisz cały czas patrzeć w oczy. To największa bzdura, jaką słyszałem. Powtarza się to bardzo często przy okazji szkoleń z wystąpień publicznych. Kiedy patrzysz komuś w oczy, patrzysz bez przerwy, to ludzie zaczynają się bać, serio. Myślą, że z tobą coś jest nie tak, czy czegoś nie rozumiesz? Jesteś jak robot? Patrz w oczy, patrz, ale tylko co jakiś czas. Patrz, odwróć wzrok, wróć spojrzeniem, słuchaj, przytaknij, uśmiechnij się, powiedz, masz rację, naprawdę? I znów spojrzenie. A kiedy patrzysz, nie mrugaj. Kiedy mówisz coś ważnego, nie mrugaj. To kolejna technika aktorska. Obejrzyj sobie fragment z filmu Ludzie Honoru z Jackiem Nicholsonem. You can't handle the truth. Tak się szuka na YouTube. Monolog trwa 2-3 minuty. Wiesz co, przez cały ten czas Jack Nicholson ani razu nie mruga. To robi wrażenie. Zatrzymuje uwagę. Technika numer 1. Wyprostuj się. Od razu mówisz wyraźniej, głośniej, pewniej. A numer 2. Patrz w oczy, ale tylko czasami. A kiedy patrzysz, nie mrugaj. I wtedy to jest ważne. Zanim powiesz coś istotnego, zamknij na chwilę oczy. Popatrz w dół. Niech się nawilżą.
Kiedy oczy są suche, łzy mogą popłynąć same. Nawet kiedy nie chcesz. I teraz chciałem powiedzieć coś ważnego, coś bardzo ważnego. Albo chciałbym Państwu coś ogłosić. I teraz na przykład. Pracownikiem miesiąca zostaje, patrzysz w oczy, nie mrugasz, Wojtek w biznesie. Proszę bardzo, mogę panu zaproponować zniżkę 20% w życiu prywatnym. Kochanie, mam dla ciebie niespodziankę. Jedziemy w górę. Pauza robi różnicę. Pauza. To kolejna technika. Zanim powiesz coś ważnego, zrób pauzę, ale prawdziwą pauzę. 3 sekundy. 3 sekundy. Mało? Spróbuj. Powiedz. Pracownikiem miesiąca zostaje i teraz 3 sekundy. Wojtek, 3 sekundy to wieczność. To nie jest 121, 122, 123. 3 sekundy to 121, 122, 123. Spróbuj teraz ze mną. Zrób to ze mną. Na głos. Pracownikiem miesiąca zostaje... Oczy. 121, 120, 120. Wojtek! Udało się? Wytrzymałaś? Wytrzymałeś? Gratuluję. To naprawdę bardzo trudne, ale działa. To naprawdę działa. 3 sekundy. Kolejna lekcja aktorstwa dykcja. Oczywiście nasłuchałem się już wielu genialnych porad, na przykład ćwicz z korkiem w buzi. <clears throat> Tak? Ćwicz z korkiem. Wkładasz korek, a, e, o, a, e, o, a, e. Słyszałaś o tym? Słyszałaś? Przecież to kompletna głupota. Przecież nie ćwiczysz mięśni, tylko rozwalasz sobie mięśnie szczęki. To jest zabójcze dla twojej żuchwy. Wyrzuć te korki, nie wracaj nigdy do tego. Nie słuchaj nauczycieli, którzy to polecają. To jest najgorsza z metod. Ryzykujesz nie tylko kontuzję szczęki, a nawet złamane zęby. Korek od wina w buzi i w życiu. A jeszcze teraz klasyk. Wda, wżdy, wżdy, brzdy, brzydal, brzydal, brzydota, brzdu, brzdu, grzdam, brzuszną, brzą. Przeleciały trzy pstre przepiórczyce przez trzy pstre kamienice. Piękne, ładne, prawda? Ale się pochwaliłem. Może i tak, ale teraz odpowiedz sobie szczerze. Ile razy w życiu użyłeś słowa pstre? Kiedy ostatnio powiedziałeś przepiórka albo przepiórcze szczęście? Łamacze językowe. Łamacze językowe, które bazują na słowach, których nigdy nie użyjesz. Po co to ćwiczyć? Inne genialne ćwiczenie to jest trzymanie ołówka na górnej wardze, żeby ćwiczyć mięśnie. Takie słyszałem. Ćwiczyć mięśnie artykulacyjne. A wyobraź sobie Sylwestra Stallone, który od dzieciństwa ma połowę twarzy sparaliżowaną, pół ust nieruchome i co? Nie powinien mówić, nie powinien grać? A jednak gra, mówi, przekonuje. A teraz uwaga.
Jedną z najlepszych dykcji w Polsce miał nie kto inny jak Gustaw Holoubek. Genialny aktor. Hipnotyzował słuchaczy samym brzmieniem języka. I uwaga! Od urodzenia Gustaw Holoubek miał nieruchomą górną wargę. I zgodnie z teorią tego ołówka nie powinien być nigdy aktorem, a jednak... A jaka jest tajemnica? Tajemnicą jego dykcji są samogłoski. A, E, I, O, U, Y. Uwaga, patrz mi na usta. A, E, I, O, U, Y. Usta prawie się nie ruszają, a wszystko słychać wyraźnie. Jeśli chcesz ćwiczyć dykcję, ćwicz wyłącznie samogłoski. Do samogłosek przykleją się spółgłoski. Dowolne zdanie czytaj na głos, ale przeczytaj same samogłoski. Starożytna Italia i początki Rzymu. Zamieniasz A, O, Y, A, I, A, E, O, O, E, I, U. A, O, E, A, Y, I, A, E, O, I, U. Ćwicz. Język polski to samogłoski. Spółgłoski to tylko dodatki, które się przyklejają do samogłosek. To właśnie dzięki tej tajemnicy Holoubek mówił tak pięknie, tak czysto, tak hipnotycznie. Ćwicz tylko samogłoski. Słowa. Słowa, które mają największą moc. Powoli zbliżamy się do końca, niedługo będziemy się żegnać. Zanim to jednak nastąpi, chcę cię zostawić z jednym słowem. Słowem, które ma największą moc. Ale najpierw krótka historia. Jest rok 2008, może 2009, gram w serialu Plebania. I patrzę na mojego kolegę. On gra tam główną rolę od lat. Jest rozpoznawalny, popularny, w centrum uwagi. I ja mu tak cholernie zazdroszczę. Naprawdę. Zazdroszczę. Zazdroszczę mu tej głównej roli. Zazdroszczę, że jest tym aktorem, który nosi fabułę. I któregoś dnia, jak zwykle jemy obiad, na plan przyjeżdża catering, godzina 14, styropianowe pudełka, tak zwane laptopy. Wszyscy dostają swój lunchbox, kotlet, gulasz, ale wiadomo. I w trakcie jedzenia on mówi do mnie: Paweł, a powiedz mi, a na innych planach też tak wygląda obiad? I wtedy mnie olśniło. Czego ja mu zazdroszczę? Do tamtej chwili zagrałem w kilkudziesięciu produkcjach, w różnych językach, w różnych krajach. Jadłem obiady od zrzutki na kawę w Austrii, poprzez restaurację we Francji, po prywatnego kucharza. W największej produkcji europejskiej Wojna i Pokój. 300 milionów euro budżetu. Kucharz pytał mnie: Paweł, dzisiaj włoska kuchnia, chińska kuchnia? Były prywatne restauracje, były busy z burgerami, stołówki, dania à la carte, wszystko. Czego ja mu zazdrościłem? Tego, że był tam, a Chwila, on zazdrościł mi, że ja byłem wszędzie. Ja zwiedziłem cały świat. Pamiętam, jak kiedyś na planie w Nowym Jorku jedliśmy obiad w hotelu Astoria. Ekipa na parterze, a piętro wyżej prezydent Stanów Zjednoczonych. Tak, jadłem obiad z prezydentem Stanów Zjednoczonych. On wprawdzie piętro wyżej, ale jedliśmy razem. W tej właśnie chwili przestałem mu zazdrościć. Zamiast tego poczułem coś, czego wcześniej nie znałem. Poczułem wdzięczność. Ogromną wdzięczność za wszystko, co przeżyłem, za ludzi, których spotkałem, za miejsca, w których byłem. Za historie, które mogłem grać i opowiadać. Wdzięczność. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Codziennie rano mam swoją modlitwę wdzięczności, prowadzę dziennik wdzięczności, zapisuję rzeczy, za które jestem wdzięczny. I teraz bardzo ważna sprawa. To nie są coachingowe slogany, to nie jest kazanie, to nie Burczyk mówi ci bądź wdzięczny. Nie. Tak mówi do ciebie nauka. Naukowcy, nie tylko ci amerykańscy, już dawno potwierdzili, że wdzięczność to samospełniająca się przepowiednia. Jeśli jesteś w stanie wymienić 5, 10 rzeczy, za które jesteś dziś wdzięczna, wdzięczny, to automatycznie rośnie twoje poczucie własnej wartości. Rośnie twoje poczucie sprawczości. I wtedy, na następny dzień, zaczynasz ich szukać. Zaczynasz szukać momentów, za które będziesz wdzięczna. Kiedy zaczynasz je znajdować, rośniesz. Zaczynasz być wdzięczna, wdzięczny za kolejne szanse, za kolejne spotkania, za kolejne lekcje. I w końcu być może nauczysz się być wdzięczna, nauczysz się być wdzięczny za przyszłość. Wyobraź to sobie. Jesteś wdzięczna, jesteś wdzięczny nie za to, co już się wydarzyło, ale za to, co się dopiero stanie. Prowadzę zajęcia na Akademii Leona Koźmińskiego, na Uniwersytecie SWPS, na kierunku Agile Leadership. I tam uczę tego samego. Wdzięczność za sukces zespołu to działa. Kiedy mówisz ludziom, co razem zrobicie i już teraz jesteś im wdzięczny za ten sukces, za ich zaangażowanie, za ich działanie, za efekt, za przyszłość. To buduje, to daje siłę, to daje moc. Wdzięczność jest jednym z najpotężniejszych słów świata. Od teraz nie dziękuj, bądź wdzięczna, bądź wdzięczny. Teraz słowo, które uczyni cię człowiekiem. To słowo może cię zaskoczyć, a raczej to są dwa słowa. Nie wiem. Tak proste, tak ważne, pozwalają zostać człowiekiem, a może pozostać człowiekiem? Jeśli potrafisz powiedzieć nie wiem, to dla swojego słuchacza przestajesz być murem. Przestajesz być murem, zaczynasz być mostem. Nie musisz znać się na wszystkim. Naprawdę nie musisz być ekspertem od fizyki kwantowej, inżynierii statków, oczywiście statków kosmicznych, biologii molekularnej, budowy pantofelka, ani bitcoinów. Nie musisz być nieomylna, nie musisz być nieomylny, nie musisz być, nie musisz.
Bądź człowiekiem. Przyznaj się do błędu. Powiedz, a wiesz, że nie wiem? Ja spieprzyłem. Nie umiałem. Poprawię się, przepraszam. Wiesz, nie wiem, ale zapytam. Największe autorytety, kiedy mówią nie wiem, stają się bardziej ludzcy, bardziej dostępni. Najlepsi profesorowie na uniwersytetach to nie ci, którzy znają wszystkie odpowiedzi. To ci, którzy mówią, nie słyszałem o tym, opowiesz mi? To ci, którzy mówią, aj, coś mi się pomieszało, popełniłem błąd, dziękuję bardzo, że mnie poprawiłeś. I wtedy, dopiero wtedy studenci zaczynają ich naprawdę słuchać. Zaczynają pytać, bo przestają się bać. Używaj tych słów. Nie wiem, pomyliłem się, zapytam, przepraszam. Wtedy znajdą się ludzie, którzy będą chcieli ci pomóc. Nie będą pomagać pomnikowi, ale zawsze pomogą człowiekowi. Pamiętasz, co wcześniej mówiłem? Sam niczego nie osiągniesz. Potrzebujesz ludzi. Choćby do tego, żeby się przytulić, żeby napełnić się energią. Teraz ostatnie, najważniejsze słowo. Miłość. To najmocniejsze słowo świata. Kocham cię. Kocham was. Ale uwaga, mówienie o miłości też mówi o tym, że jesteś człowiekiem. Nie siej nienawiści. Nie mów, nienawidzę takich ludzi. Nienawidzę takich dni. Nienawidzę takich głupot. Nie mów źle o ludziach, bo kiedy to robisz, świat się zamyka. Mów o dobrych rzeczach. I wtedy cały świat zaczyna ci pomagać. Doceniaj, nie oceniaj. Mów o miłości. To działa. Nie wierzysz? Spójrz na reklamy. Serduszko. Jedno serduszko, podwójne serduszko, cztery serduszka. Z miłości do. Kocham moje ciało, kocham mój dom. Podaruj temu, kogo kochasz. Miłość jest w reklamach, bo miłość sprzedaje. Jeśli chcesz przełamać bariery, jeśli chcesz skracać dystans, mów o miłości. Nie musisz mówić, kocham cię, ale możesz powiedzieć, kocham taką pogodę. Kocham takie dni. Najbardziej kocham moje dzieci, kiedy rano przychodzą do mnie, takie omorusane czekoladą, mówią, mamusiu, czy ja mogę czekoladkę? No. Chociaż zjadły, ale pamiętały, żeby zapytać, ale już kiedy mówisz o miłości, znikają bariery. Ludzie potrzebują miłości. Wdzięczność, nie wiem, kocham cię. Miłość to najpotężniejsze słowo. Czy są inne? Nie wiem. Ale może ty mi powiesz.